Miło, że się widzimy, ponieważ dzisiaj przygotowałem dla Was kilka prostych ćwiczeń, które pomogą Wam zwiększyć Wasz zakres zgięcia stawów kolanowych. Kiedy te ćwiczenia będą przydatne? Gdy cierpicie na chorobę zwyrodnieniową stawów, gdy jesteście po operacji stawu kolanowego lub gdy jesteście po jakimś urazie, kontuzji, a Wasz zakres zgięcia wciąż nie jest pełen. Oczywiście ćwiczenia, które będę Wam pokazywał, nie chciałbym, żeby prowokowały ból. Jeśli Wasze kolano jest wyleczone, nie jesteście w jakimś świeżym stadium po operacji, to oczywiście możecie wchodzić w uczucie rozciągania, nawet czasem pewnego dyskomfortu, ale jeśli jesteście świeżo po jakimś zabiegu operacyjnym, to oczywiście Wasza rehabilitacja powinna być ściśle nadzorowana przez fizjoterapeutę i lekarza prowadzącego. I oczywiście, jeśli macie jakąś niepewność w stosunku do tych ćwiczeń, jeśli czegoś się obawiacie, to po prostu tego nie róbcie. Ćwiczenia przygotowałem tak, aby można było je wykonać przy każdym ograniczeniu. Chodzi mi o to, że jeśli mamy duże ograniczenie stawu kolanowego, albo jeśli brakuje nam dosłownie 10-15% do pełnego zgięcia, to te ćwiczenia i tu, i tu będą przydatne. Zapraszam.
To ćwiczenie najwygodniej będzie wykonać na macie. Usiądź pośladkami na piętach. Jeśli nie jesteś w stanie w pełni wykonać tego ruchu, podłóż sobie poduszkę, aby zatrzymać go w bezpiecznym i komfortowym zakresie. Zamieniaj podkładki na coraz mniejsze, aby stopniowo zwiększać zakres ruchu. A w ostatnim etapie wykonaj to zadanie bez żadnej podkładki i utrzymaj ten końcowy zakres przez kilka sekund. Najprostszym progresem tego ćwiczenia będzie dołożenie ciężaru. Zacznij od około 10 kg. Kolejne zadanie to wspomagana mobilizacja do zgięcia. Najpierw wykonaj maksymalne czynne zgięcie w stawie kolanowym, a potem chwytając za but zrób pogłębienie tego ruchu. Bardzo prosta i bardzo skuteczna technika. Przytrzymaj końcowe ustawienie stopy przez kilkanaście sekund. Inną wersją tego ćwiczenia będzie wykonanie również pełnego czynnego zgięcia, a potem zwiększenie tego zgięcia poprzez dociśnięcie kości piszczelowej do kości udowej. Jeśli staw biodrowy nie pozwala Ci na wykonanie takiego zgięcia, możesz wspomóc się tutaj pasem. Kolejne zadanie jest nieco bardziej zaawansowane. Usiądź pośladkiem na jedną piętę. Jeśli nie masz pełnego zakresu ruchu, to podłóż tak jak w poprzednim zadaniu poduszkę. To ćwiczenie dodatkowo dość mocno zaangażuje do pracy mięsień czworogłowy uda. Przysiady bułgarskie z nogą zakroczną ustawioną około 20 cm nad ziemią.
Ćwiczenie szczególnie zalecane, jeśli ograniczenie zgięcia stawu kolanowego związane jest z przykurczem lub skróceniem mięśnia czworogłowego uda. Utrzymaj końcową pozycję przez kilka sekund. Oczywistym progresem tego ćwiczenia będzie dołożenie ciężaru. To ćwiczenie zalecane jest szczególnie dla osób, które mają obawę przed wykonaniem przysiadu. Wykorzystując kij, wykonuj stopniowe zwiększenie zgięcia stawu kolanowego. Tego typu pomoc da Ci większe poczucie pewności siebie. Oczywiście nie mogło zabraknąć klasycznego, niezawodnego przysiadu. W tym ćwiczeniu również pamiętaj o dołożeniu ciężaru, jeśli zwykły przysiad nie robi na Tobie wrażenia.